Treści na kanale powstają dzięki firmie Elocity. Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj krótki, ale myślę treściwy odcinek. Historia jest w ogóle śmieszna. Dzisiaj będzie oczywiście prezentacja kamery termowizyjnej, drugiej najmniejszej kamery termowizyjnej na rynku, tak swoją drogą. Zresztą widać, tu jest przedstawiony taki smartfon i ta właśnie malutka kamerka jako taki dongle wpina-, wpinany do telefonu. Historia jest o tyle śmieszna, że ja miałem tę kamerę dokładnie tego samego dnia kupić. Tego samego dnia, w którym producent odezwa-, odezwał się do mnie i zapytał, czy nie chciałbym tego produktu zaprezentować u siebie na kanale. No, także jest to, dostałem to w prezencie do testów, żeby Wam też przedstawić. W opisie od razu podaję Wam linka i bezpośrednio do producenta, na stronę producenta i na Amazon. W tej chwili będzie promocja od jutra, bo Wy oglądacie to w sobotę, jeżeli oglądacie pierwszy dzień prezentacji tego, tego filmu. Od ósmego do dwudziestego czwartego grudnia jest promocja i macie tam wszystkie kody rabatowe podane. To nie są żadne linki afiliacyjne, ja z tego nic nie mam. Jedyne to, że mam materiał do nagrania właśnie z tym, z tym produktem, więc po prostu korzystajcie, jeżeli potrzebujecie taki sprzęt, a myślę, że zaraz Wam pokażę, że jest to naprawdę fajny gadżet i rzecz przydatna. No, dla mnie przede wszystkim po co, po co kamera termowizyjna jest potrzebna, to z racji tego, że bawię się w jakieś tam prądy i bawię się też w składanie magazynu i jestem ciekaw, jak sobie radzi na przykład, jak sobie radzą busbary w magazynie energii, no to to by, będzie główne środowisko tej kamery, to właśnie sprawdzanie, jak sobie radzą busbary, jak to się grzeje, czy jak się, mam nadzieję, nie grzeje busbar w magazynie energii, ale oczywiście zastosowań jest mnóstwo. No i pokażę Wam na przykład bajer, jak widać fajnie druty w siedzeniu w samochodzie, jak to się szybko nagrzewa, jak to wygląda w ogóle, jak to jest poprowadzone, że to po prostu widać. Widać też ogrzewanie podłogowe. Może wiecie co? Ja Wam w międzyczasie, jak to mówię, to już pokazuję Wam przebitki, jak to wygląda. Ale zrobimy to też być może tutaj na żywca po prostu, żeby Wam pokazać na przykładzie Tesli na przykład, jak to, jak to wygląda na siedzeniu, jak się ten, ten fotel podgrzewa, żebyście to również zobaczyli tutaj ze mną. Natomiast widzicie na przebitkach, jak na przykład sprawdzam sobie dom i upewniłem się, że jest fajnie zaizolowany, jak, gdzie działa podłogówka, gdzie nie działa. Wiem na przykład już, że mam problem z podłogówką w jednym pokoju, bo właśnie tam coś było zbyt zimno. Już wiem, dlaczego jest zbyt zimno, wprawdzie tam o jeden stopień, ale zawsze ta podłoga jest chłodniejsza i, i czuć tę różnicę po, przy, przy wchodzeniu do tego pomieszczenia. No, więc do takich na przykład zastosowań takie urządzenie się nadaje. Słuchajcie, ja przestawiam kamerę, żebyście, żeby Wam po prostu zrobić unboxing tego, tego, tej kamerki. Podepniemy ją sobie do smartfona i zobaczymy, jak to działa.
No i tak to wygląda. Jest to takie małe pudełeczko. Szło to do mnie, bo jechało prosto z Chin. Szło to do mnie cztery dni D H L-em, kurierem, także bardzo szybko, jak na taką odległość. No leciało to przez Seul, <laughs> dosłownie dzień przed, przed stanem wojennym, który był chyba najkrótszym stanem wojennym w Korei, czy ogólnie na świecie, ale, ale ten w Korei trwał tam dosłownie kilka godzin. Więc udało się dosłownie dzień przed tym stanem wojennym, bo się wystraszyłem, że ta paczka gdzieś utknie. Ale przechodząc tutaj do meritum. Co mamy, to tutaj właśnie schowane instrukcja taka szybka obsługi po angielsku i do tego jakaś tam taka broszurka informacyjna, V I P Customer Service i tak dalej, grupa facebookowa nawet jest tutaj, bo tych kamerek, mam nadzieję, że to będziecie widzieli, tych kamerek jest trochę w ofercie, to nie jest tylko ten jeden model. To jest w ogóle model P dwa, Thermal Master P dwa, natomiast jest też wersja, wersja Pro, jest też wersja taka po prostu pistoletowa. Natomiast to jest taka, nazwijmy to, podstawowa, ale moim zdaniem w zupełności wystarczająca do takiego codziennego użytku kamerka. Co do w ogóle do parametrów tej, tej kamery, to tutaj mamy podane zakres temperatur sześćset stopni Celsjusza. Dobrze to widzicie? Dobrze to widzicie. półtora procenta dokładności, piętnastokrotny zoom cyfrowy w tym przypadku akurat. Ja bym z takiego zoomu nawet nie, chyba nie korzystał. dwadzieścia pięć herców, jeśli chodzi o klatkaż, zero przecinek trzy wata pobór energii, także tam generalnie jak pobawiłem się już oczywiście chwilę tym sprzętem, to, to nie drenowało to baterii praktycznie wcale, można tak powiedzieć. Tak jak normalnie się korzysta z telefonu, to, to tak normalnie schodzi wtedy, schodzi bateria, więc problemu tutaj z poborem jakimś nadmiernym energii nie ma. I mamy tutaj algorytm A I do takiego ulepszenia tego obrazu na bieżąco. Do tego tutaj z boku jest taki kabelek, taka przedłużka U S B C tego typu. Nie wiem, jakie to jest długie, ale wygląda na jakieś pół metra, bo jeszcze tego nie rozpakowywałem. Także można sobie tę kamerkę nie tylko wpinać do telefonu bezpośrednio, ale można też ją od tego telefonu odsunąć. To zresztą w sumie będziemy mogli zrobić. Się tak pobawimy od razu przy okazji. Tu już widzicie, w jakim to jest malutkim pudełeczku, dosłownie malutkim pudełeczku. Więc wyobraźcie sobie, że w środku jest ta kamerka, więc ona jest naprawdę malutka. Jak ja kojarzę te jakieś innych marek kamery, no to one No były powiedzmy szerokości telefonu, czasem nawet były większe od telefonu. Natomiast w tej chwili widzicie, jakie maleństwa są w stanie tutaj producenci wyczarować. Ja już sobie od razu przygotuję też telefon do tego, bo w ogóle bajer jest taki, że po podpięciu tej kamery do telefonu yy, możecie ustawić, żeby aplikacja od razu ruszała. No i tak mam tutaj w tym telefonie yy, zrobione. No i tak. Po otwarciu pudełeczka, tu jest taki przycisk na tym pudełku z przodu. I to jest po prostu zatrzask, który tutaj odblokowujemy. I to jest ta kamerka. Ja ją od razu wyjmę. Ona działa na razie tylko z Androidem, więc ma U S B C, ale aplikacja jest dostępna póki co tylko pod Androida, więc miejcie to też na uwadze przy zamawianiu, że iPhone'iarze no niestety na razie nie. Próbowałem z iPhone'em z U S B C, z tymi nowszymi, piętnastką, szesnastką. Na razie to nie działa niestety, ale dobra. Mam na szczęście telefon z Androidem też. I teraz jak to wygląda? Wpinamy. Ja to wpinam teraz na tym kabelku. Natomiast oczywiście możecie wpiąć kamerę bezpośrednio do portu U S B C. Natomiast ja chcę sobie nią, widzicie, pomachać. Wy widzicie teraz właśnie siebie, czyli kamerę tutaj. I widać, że kamera jest dosyć ciepła. Mamy kolor. Te kolory możemy wybierać. Teraz ja przestawię ten ekran telefonu, smartfona, żebyście go widzieli może tak bardziej naturalnie. I co tutaj mamy? Pierwsze ustawienie to właśnie ten zakres temperatur, w jaki sposób chcemy go widzieć, czy w postaci na przykład punktu i wtedy klikamy sobie na przykład na środku. Takich punktów możemy zaznaczyć trzy. Tutaj mi się wyświetla, nie wiem czy Wy to widzicie, P jeden, mogę kliknąć tutaj, P dwa i P trzy. W tych trzech punktach i widzicie tutaj w narożniku pojawia się już ten, e, pojawiają się te temperatury. I teraz na przykład najeżdżając tą kamerką w ten sposób, żeby mieć, przepraszam Was, bo tutaj celuję, to zrobimy tak, że sobie klikniemy. To jest P trzy w tej chwili na kamerze i mamy trzydzieści trzy stopnie przy wyświetlaczu. Gdzieś tutaj to jest P trzy cały czas. Ta głowica, która nagrywa, czy obiektyw trzydzieści dwa stopnie. Natomiast pozostałe elementy, czyli na przykład tutaj podsufitka P trzy, podsufitka dwadzieścia stopni ma w tej chwili w samochodzie. Więc tak to wygląda. No szyba oczywiście naturalnie jest chłodniejsza, ale zobaczcie, mamy na dworze jeden stopień Celsjusza, a szyba ma stopni jedenaście i pół.
I się troszeczkę nagrzewa. E, także też nie jest tak, że jakieś nie wiadomo jakie zimno bucha z, z szyby w Tesli, bo jest oczywiście dużo, dużo lepiej. Dobra, mamy też oczywiście ustawienie takiej, takiej linii i po tej linii jest wyliczana, jak widzicie, maksymalna, minimalna temperatura i średnia temperatura. To wszystko zawsze można wyczyścić tutaj, klikając usuń po prawej stronie i mamy taki kosz. Klikam, znikają wszystkie te parametry. Mamy też taki kwadrat, który możemy sobie wybrać i tak samo mamy tutaj w tym, w tym kwadracie, który zaznaczyłem, czy prostokącie właściwie, mamy maksymalną temperaturę, minimalną temperaturę i średnią temperaturę, którą tutaj uzyskujemy. To samo w postaci okręgu. Tutaj widzicie, możemy nakładać jedno na drugie, jeżeli macie taką potrzebę. Można nałożyć jedno na drugie, także mierzyć dwa obszary, jeden okrągły, jeden prostokątny. Mogą na siebie nachodzić. Mamy te wszystkie parametry tutaj na bieżąco. Możemy sobie zmieniać kolory czcionek, żeby były bardziej czytelne, na przykład na biały. Mówimy o tej czcionce tutaj po lewej u góry. Przede wszystkim możemy zmienić na żółty i wtedy tutaj mamy żółte te napisy. Ja sobie to wyczyszczę. Uważam według mnie, że najlepsze jest ustawienie po prostu punktu, ale to każdy indywidualnie sobie wybiera. Mamy oczywiście u góry też zakres temperatur, albo automatyczny, albo od minus dwudziestu do plus stu pięćdziesięciu stopni, albo od stu do sześciuset stopni. To właśnie zależy od tego, który, który zakres wybierzecie, no to, to tak to będzie wskazywać. Zauważyłem, że ta kamera też ma takie dostosowywanie się, tak jakby taki, taka ekspozycja automatyczna w aparatach czy w kamerach. To tak samo tutaj przy zmianie zakresu temperatur też te kolory się zmieniają. To zresztą widać na jednym takim nagraniu, które mam właśnie frontu domu, że ten zakres temperatur się zmieniał, więc musiałem troszeczkę zmienić kadrowanie, żeby, żeby odpowiednio odczytać to, co mnie interesuje. Tu w ogóle moją dynkę widać, zobaczcie, jaka czerwona twarz. No, trzydzieści, trzydzieści jeden stopni tak na czole. Temperatura skóry. Mamy też do wyboru tutaj różną kolorystykę, każdemu według potrzeb. Dużo osób korzysta z takiej wersji właśnie, gdzie, gdzie te ciepłe miejsca są zaznaczone tak bardziej na żółto. To zresztą na przykład po mnie widać, takie pomarańczowe, żółte. No to, co jest cieplejsze, czyli właśnie na przykład kamera trzydzieści pięć stopni, no to jest takie już po prostu żółte w kierunku idzie białego. Natomiast mi spodobała się ta funkcja, yy, czyli gdzie jest zieleń w większości, zimne pola są niebieskie, te średnio ciepłe, nazwijmy to tak, są zielone, czyli na przykład jak mam ogrzewanie podłogowe w domu, to ten zakres około dwudziestu kilku stopni jest wtedy zielony. Natomiast gorące miejsca, czyli tak jak tutaj te trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć stopni, mamy już czerwone, no i wszystko tam cieplejsze będzie czerwone.
Więc mi odpowiada zdecydowanie bardziej ta, ta kolorystyka, ale oczywiście każdy ma tutaj naprawdę w czym wybierać i co mu bardziej odpowiada, to, to może wybrać. No ja zostaję przy tym właśnie, tak zwana tęcza. Ym, tutaj mamy funkcję oczywiście aparatu i nagrywania, więc możemy na bieżąco, na gorąco to, co teraz się dzieje, właśnie nagrywamy. Zresztą będziecie widzieli też na przebitce tutaj gdzieś obok pewnie, e, więc to wszystko, jak widzicie, bardzo fajnie działa. Dobra, nagrane, od razu poszło do galerii. Tutaj mamy ustawienia jasności, przepraszam, przezroczystości akurat w tym przypadku. Jak włączę na on, to mamy tutaj widok z kamery, bądź przedniej, bądź tylnej, to możemy sobie, jak widzicie, zmieniać. W tej chwili patrzymy z kamery przedniej i mogę tą przezroczystość tutaj na wyświetlaczu zmieniać, czyli podglądać tak naprawdę z tej kamery tutaj wbudowanej w telefon do, do selfie, nazwijmy to tak. Podglądamy, a równolegle mamy podgląd z kamery. To ma bardziej sens, jak mamy wpiętą kamerę oczywiście do telefonu, aczkolwiek bierzcie pod uwagę, że właśnie przy bliskich odległościach, niewielkich odległościach, no to ta tutaj odległość między kamerami, jeżeli mamy tę kamerę tutaj wpiętą na dole, a tę kamerę od selfie tutaj, no to jest przekłamanie spore, więc to ma sens jedynie przy większych odległościach niż jakieś tam dwa trzy metry, żeby nic z przyłożenia nie możecie tak naprawdę tutaj w ten sposób nagrać, no bo nie ma to absolutnie żadnego sensu. I ostatnie ustawienia to między innymi jasność tego obrazu. Domyślnie jest to na pięćdziesięciu procentach i zobaczcie, że no według mnie no to nie ma raczej sensu. Te pięćdziesiąt procent jest po prostu prawidłowym, poprawnym ustawieniem. To samo z kontrastem, domyślnie na pięćdziesięciu procentach. Jest linijka, to się nazywa linijka, a to jest po prostu zakres temperatur tutaj, który możecie właśnie sobie wyświetlać na bieżąco, żebyście wiedzieli, jaki zakres temperatury mniej więcej to jest ten kolor. Oczywiście możemy też sobie ten, ten zakres tutaj poszerzyć, pomniejszyć, zwiększyć, zmniejszyć, to, to też jest tutaj dostępne. Ja sobie to na razie wyłączam. Lustro, czyli odbicie lustrzane po prostu tego obrazu, który w tej chwili oglądamy. Gdybyśmy na przykład właśnie nagrywali do góry nogami, to możemy tutaj tym kręcić. I mamy jeszcze obrót obrazu o dziewięćdziesiąt stopni. I tak naprawdę ten jest bardziej naturalny, jeśli chodzi o nagrywanie. Natomiast y, jeśli chodzi o podgląd, no to zdecydowanie lepiej wygląda to, y, jeżeli obrócimy, o dziewię-, y, mamy w ten sposób, czyli domyślnie na większej powierzchni ekranu widoczny ten obraz, ale właśnie do nagrań można zrobić coś takiego. I wtedy te nagrania automatycznie są w poziomie, bo jeżeli nagracie w ten sposób, tak domyślnie, to te nagrania wszystkie będą przekręcone o dziewięćdziesiąt stopni i później trzeba sobie po prostu w galerii te, te nagrania obrócić o dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Właśnie wczoraj to testując zauważyłem, więc jeżeli chcecie nagrywać w poziomie, no to właśnie w ten sposób, tak jak ja teraz. No i zobaczcie, na przykład zrobimy sobie próbę, ja tylko pozbieram tutaj te pudełeczka i zrobimy sobie próbę ogrzewania siedzenia w Tesli. Ja kliknę sobie tutaj grzanie na, siedzie-, na siedzeniu pasażera. Na trzeci bieg, żeby od razu szybko się to wydarzało. I wy widzicie ekran. Ja patrzę teraz na to siedzenie to. I zobaczcie zaraz, co się będzie działo. Zresztą ja to mogę teraz nagrać oczywiście, żeby Wam to pokazać. Zresztą widać też, jak telefon jest ciepły. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Oczywiście możemy też chyba nawet w trakcie nagrywania te punkty zmienić. Czekajcie, bo mi ręki brakuje. Dobra, dajemy punkcik. Dajemy na przykład to. Nagranie cały czas leci. U góry widać odliczanie. I zobaczmy sobie na przykład właśnie w punkcie P dwa mamy już dwadzieścia stopni, a na przykład gdzieś tutaj na boczku, gdzie nie ma grzania, gdzie mamy P jeden, no to mamy stopni siedemnaście. Damy sobie tu, gdzie P trzy jeszcze. Zobaczcie to. dwadzieścia trzy stopnie. Tu, gdzie bardzo czerwono. No i to się oczywiście cały czas grzeje. dwadzieścia cztery stopnie. Tu, gdzie P dwa mamy dwadzieścia trzy. A tu na boczku mamy siedemnaście cały czas. I tak samo plecy. Tu, gdzie P jeden w tej chwili, punkcik na plecach, dwadzieścia pięć stopni. Także możecie sobie zobaczyć, gdzie są druty. Możecie sobie różne rzeczy właśnie tego typu sprawdzać. No w moim przypadku przede wszystkim sprawdziłem właśnie elewację domu, sprawdziłem mostki termiczne, sprawdziłem, jak działa podłogówka. Widać, zależy to oczywiście od, od rodzaju podłogi, od, rodzaju, od głębokości położenia tych rurek, od podłogówki.
No więc widać, widać to różnie. Tak dokładnie jak na przykład tutaj te druty w tej chwili, no to tego nie będzie widać raczej u nikogo. Ale, ale widać, gdzie idą te rurki opodłogówki, widać te, te zawijasy. Widać też na suficie, na przykład przy, przy suficie podwieszanym z regipsu, widać te wszystkie profile C D, gdzie one biegną. Także nawet tutaj planując jakieś wiercenie, czy jakieś oświetlenie, zmianę jakichś lamp i tak dalej, co powiesić, wszędzie wszystko widać, gdzie po prostu wiercić, gdzie nie wiercić, albo na co się nastawić, jakie wiertło użyć. No super, naprawdę fajny, fajny, przydatny gadżet. No i mówię, u mnie w moim przypadku ten, to będzie pokazywane częściej na kanale, no bo oczywiście będzie testowane, już za niedługo będzie testowana polska obudowa do magazynu energii. To już ma na dniach do mnie trafić i zabieram się za składanie. No i między innymi test, czy wszystko jest dobrze zrobione, czy wszystkie połączenia są właściwe, to właśnie, właśnie tym urządzeniem. Jeszcze Wam pokażę właśnie, jak to się wpina tutaj bezpośrednio, bo zobaczcie, jak wypnę. A, zatrzymamy nagrywanie tak swoją drogą, bo zapomniałem, że cały czas się nagrywa. Po wypięciu od razu łapie sobie aplikacja, że mamy odłączone urządzenie. I teraz po wpięciu to działa błyskawicznie. Yy, może zrobimy tak. A, zrobimy kamerą do przodu, bo oczywiście macie przez to, że to jest U S B C, macie dowolność, czy, czy klikniecie kamerę do przodu, czy włożycie kamerę e, odwrotnie, czyli oczywiście tak naturalnie patrząc w tamtą stronę. No wy teraz siebie widzicie, czyli widzicie kamerę. Tak to wygląda. To nie wiem, ile ma cali ten telefon, chyba pięć albo pięć i pół. Więc widać, jakie to jest tak naprawdę maleństwo. Naprawdę bardzo fajny sprzęt. No i mówię, jakby chorowałem na to już jakiś czas i, i w końcu, w końcu jest ten sprzęt i uważam, że jest to taki must have przy takim majsterkowaniu. Ja tutaj mam takie etui akurat Xiaomi specyficzne. O. E, przy moim majsterkowaniu, przy tym, czym ja się zajmuję, no to, to będzie to bardzo przydatne. O, proszę bardzo. I mamy dalej już podgląd bezpośrednio z telefonu na siedzenie tutaj. Super, naprawdę ekstra. No i podsumowanie. Gadżet naprawdę bardzo przydatny według mnie. No w moim przypadku sprawdzi się naprawdę w wielu, w wielu zastosowaniach. Przede wszystkim magazyn, tak jak już mówiłem. Będzie też test obudów, porównanie polskiej i chińskiej obudowy. Chińską już mam złożoną, ten magazyn działa oczywiście, ale jestem też ciekaw, jakie tam temperatury panują, kiedy on pracuje. No i porównamy sobie właśnie z polską obudową, zobaczymy, jakie są różnice, czy są różnice.
I właśnie dzięki temu urządzeniu będziemy w stanie tę najważniejszą część sprawdzić, czyli właśnie grzanie się elementów i, i, i temperatury, jakie to są temperatury, czy one są bezpieczne, czy są niebezpieczne. Zrobimy też test przewodów, bo mam u siebie przewody trzydzieści pięć milimetrów kwadrat między falownikami a magazynem i też no po prostu do magazynu od busbara idą przewody trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. I niektórzy powiedzą, za mało, musisz dołożyć co najmniej drugie tyle, czyli drugą nitkę, że tak powiem, trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. A ja powiem, że nie, bo policzyłem, że to, co, to jakie ja natężenia na co dzień będę przepuszczał przez te przewody, ale nawet zakładając maksymalne natężenia, jakie, jakie ta instalacja jest w stanie przepuścić, to właśnie dzięki temu urządzeniu udowodnię, że trzydzieści pięć milimetrów kwadrat w moim przypadku też jest wystarczające. Zobaczymy sobie, znaczy udowodnię, być może przyznam Wam rację, właśnie dzięki temu urządzeniu sprawdzimy i, i potwierdzę Wam, o, rzeczywiście się na przykład grzeje i trzeba dołożyć kolejne przewody albo wymienić przewód na grubszy. Tak też może być i właśnie do tego celu to urządzenie też mi było i jest potrzebne. Także będę tę instalację swoją sprawdzał. No i jak widzieliście, zastosowań jest naprawdę mnóstwo. Przede wszystkim właśnie nawet forma takiego detektora jakichś elementów konstrukcyjnych czy metalowych w suficie. Też nie musicie podchodzić gdzieś tam na drabinie, przykładać do sufitu, sprawdzać, gdzie co biegnie, bo tak naprawdę przy takiej różnicy temperatur, którą mamy teraz, przynajmniej w moim przypadku, gdzie poddasze jest nieogrzewane, jest oczywiście odizolowane, ale, ale nieogrzewane, no to ta różnica temperatur jest widoczna, nie gołym okiem, ale właśnie dzięki temu małemu urządzeniu. Jestem w szoku, jak ta miniaturyzacja w ogóle postępuje, <laughs> jakie to jest, jakie to jest maleństwo tutaj. E, no. Także ja mogę polecić. Wstrzymajcie się, słuchajcie, do jutra, jeżeli oglądacie w sobotę ten film. E, zobaczcie, kiedy kod będzie działał. Kody oczywiście macie, macie w opisie. Jest też link do Amazona. Tam macie cenę w złotówkach, natomiast bezpośrednio u producenta jest cena w dolarach. Komu jak wygodniej. Zobaczcie też czasy dostaw. Tak jak mówię, no z Chin do mnie to szło cztery dni. Wysłane zostało w poniedziałek, a w czwartek już było u mnie w rękach. Także działa to mega, mega szybko. Polecam. Tyle mogę powiedzieć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Miłego weekendu. Hej!